Witajcie, ja jestem Krystal, a to jest kolejny film z serii Pokemonowych ciekawostek. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie Type Nullowi i jego ewolucji Silvally. Zaczynajmy! Type:Null jest chimerycznym Pokemonem o cechach różnych stworzeń. Na jego głowę nałożony został brązowy hełm zaprojektowany, by tłumić moc Pokemona do stabilnego poziomu. Type:Null stworzony został przez Fabę z Ether Foundation jako broń przeciwko Ultrabestiom. Jego nazwa kodowa to Beast Killer. Type:Null został stworzony z pomocą pobranych komórek Pokemonów wszystkich typów w celu umożliwienia Pokemonowi przełączania się pomiędzy nimi z pomocą odpowiednich pamięci. Ta umiejętność skłoniła Ether Foundation do nadania stworzeniu nazwy Type Fool. Utworzono trzy modele Pokemona, jednak wszystkie odrzuciły opracowany system. Tym sposobem projekt zabójcy bestii został uznany za porażkę, a nazwę stworzenia zmieniono na Type:Null. Przed wydarzeniami znanymi z Sun i Moon, Gladion uwolnił jednego z tych Pokemonów i zaczął się nim posługiwać, chcąc znaleźć sposób na umożliwienie Type Nullowi skorzystania z systemu RKS. W generacji ósmej pojawiła się nowa forma Type Nulla. Stworzona została prawdopodobnie przez Makrokosmos z wykorzystaniem notatek badawczych skradzionych z Aloli. Type:Null jest pokaźnych rozmiarów Pokemonem. Mierzy 190 cm i waży 120,5 kg. Jego umiejętnością jest Battle Armor, która powoduje, że nie może otrzymać ciosów krytycznych, a pokonanie Type Nulla w walce zapewnia nam 2 punkty EV do HP. Pokémon ten ma bazowo w każdej swojej statystyce z wyjątkiem HP 95 punktów, a jego suma statystyk wynosi 534, co jest największą ilością spośród stworków zdolnych do ewolucji. Type:Null jest jedynym Pokemonem, którego hiszpańska i włoska nazwa różnią się od angielskiej. Dzieli on również kilka podobieństw z Mewtwo. Oba te stworki zostały sztucznie stworzone przez człowieka, miały być silniejsze od pozostałych Pokemonów i wpadając w szał spowodowały duże zniszczenia. Type:Null jest też pierwszym legendarnym Pokemonem, którego mogliśmy otrzymać od NPC. Jego wygląd i historia mogą również być odniesieniem do potwora Frankensteina. Gdy znajdzie osobę, której ufa, Type:Null niszczy hełm, by stać się Silvally. Powoduje to aktywację systemu RKS, który działa zgodnie z pierwotnymi założeniami. Ruchem ekskluzywnym dla Silvally jest Multi-Attack. Jest jedynym atakiem, który zawsze przy użyciu gwarantuje stab, ponieważ jego typ zmienia się wraz z typem użytkownika. Silvally został zaprojektowany, żeby nauczyć się wszystkich ruchów typu Pledge, jednak ze względu na błąd Move Tutor zaoferuje jedynie naukę ruchu Grass Pledge. Nazwa Silvally została nadana przez Gladiona, co może być połączeniem słów Silver i Ally. Zniszczenie hełmu powoduje, że Pokémon traci pewną część swojej wagi. Pokonując go, otrzymamy 3 punkty EV do HP. To już wszystkie ciekawostki na temat tych dwóch Pokémonów. Jeśli macie jakieś propozycje odnośnie tematyki następnych odcinków, komentarze są do waszej dyspozycji, a ja żegnam się i do następnego.